Witam Was serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest doktor Dariusz Szmydki, który jest urologiem, a u nas w klinice również specjalistą w zakresie antykoncepcji męskiej, czyli wazektomii. Witam Cię serdecznie.
Witam Cię serdecznie, witam Państwa.
Jak z tą antykoncepcją męską? Ona istnieje, jest skuteczna? Jakie mamy możliwości?
Antykoncepcja istnieje oczywiście, jest to temat trochę stary, trochę nowy. Stary dlatego, że już wazektomia jest wykonywana od kilkunastu lat w Polsce. Wcześniej była traktowana bardziej kontrowersyjnie, bo zgodnie z polskim prawem nie można kogoś trwale ubezpłodnić, aczkolwiek ta technika nie ubezpładnia mężczyzny, tylko zapewnia brak przemieszczania czy brak pasażu plemników do miejsca, gdzie tworzy się płyn nasienny i wytrysk, prawda? Więc my tylko zabezpieczamy, czy utrudniamy tą drogę, czy uniemożliwiamy tą drogę pasażu plemników, ale wszystkie funkcje pacjenta czy mężczyzny pozostają niezmienione.
I teraz pytanie, czyli przede wszystkim, jeżeli chcemy, możemy ją odwrócić, tak?
Jeżeli chcemy, są ośrodki w Polsce, które wykonują wazowazostomię, czyli jakby odwrócenie sytuacji, którą my wykonujemy w pierwotnym etapie. Jest to trudna technika, droższa, z mniejszą skutecznością, aczkolwiek jest to możliwe i jest to w Polsce wykonywane.
Mamy jeszcze jakieś inne metody zabezpieczenia tej płodności, jakbyśmy zmienili zdanie w zakresie antykoncepcji i po jakimś czasie po wazektomii stwierdzili, że jednak chcemy mieć dzieci?
Jeżeli planujemy wazektomię, no to możemy pierwotnie na przykład nasienie zbankować, czyli oddajemy pierwotnie materiał już do banku i na wszelki wypadek tak zwany, prawda? Albo po wazektomii, jeżeli nam nie odpowiada technika kolejny, kolejnego zabiegu, to możemy <clears throat> wykonywać na przykład biopsję jądra, bo jądra ciągle produkują plemniki, jądra są w pełni sprawne w sensie hormonalnym i plemnikotwórczym, więc nawet wiele lat po wazektomii, a takich pacjentów mieliśmy, możemy spokojnie ten materiał pobrać, ale oczywiście do techniki in vitro to już nie będzie naturalne poczęcie, tylko raczej z technikami wspomaganymi.
I wtedy ta biopsja jądra polega na czym?
Polega na pobraniu materiału bezpośrednio z jądra albo techniką biopsyjną poprzez igłę, albo techniką klasyczną, otwartą. Obydwie są porównywalne w skuteczności, mniejsze, mniejsze powikłania są po biopsji igłowej, aczkolwiek ten materiał będzie bardziej skąpy, więc raczej idziemy w kierunku techniki klasycznej, że nacinamy jądro, pobieramy materiał z najądra, z jądra i najądrza i wtedy mamy pełen pakiet dla embriologa, żeby sobie sprawdził, czy materiał jest na tyle godny uwagi, żeby pobrać coś i, i przechować.
Jeżeli chodzi o wazektomię, to jak to wygląda technicznie, tak? Czyli co, jak ten zabieg wygląda i jakby, bo jakby pacjenci przychodzą w obawie, że e, znacznie wpłynie to na jakby ich jakość życia i tego seksualnego, jak również tej fizjologii.
Mhm.
Generalnie jak od samego początku wygląda technicznie wykonanie tego zabiegu wazektomii? Co my robimy, że jakby mamy możliwość antykoncepcji?
Znaczy technicznie jest kilka możliwych technik wazektomii.
Mhm.
Oczywiście my w naszej klinice stosujemy technikę małoinwazyjną, technikę kanadyjską, tak zwaną technikę otwarto-zamkniętą, czyli Ogólnie polega to na tym, że musimy przerwać ciągłość nasieniowodu, czyli musimy go wypreparować sobie, musimy fragment wyciąć i w naszym przypadku, w przypadku naszej kliniki jeden koniec podwiązujemy kilkukrotnie, drugi koniec zostawiamy otwarty. To jest ta technika otwarta-zamknięta i to zapobiega, czy nie, nie wpływa na skuteczność techniki wazektomijnej, aczkolwiek wpływa istotnie na zmniejszenie ryzyka bóli przewlekłych jąder, które się zdarzały przy technice, gdzie zamykano dwa końce nasieniowodów.
A co się dzieje z nasieniem po wazektomii tak naprawdę?
Nasienie się jakby nie zmienia, bo plemniki nie tworzą objętości nasienia, tylko one wpływają, no, powiedzmy, że dają około jeden procent objętości nasienia, prawda? Więc jest to skąpa, bardzo niewielka ilość. Sam płyn nasienny tworzy się już piętro wyżej niż my operujemy, czyli jest to połączenie wydzieliny i prostaty, czy gruczołu krokowego i wydzieliny pęcherzyków nasiennych, więc jakby na objętość to nie wpływa, wszystko pozostaje niezmiennie.
Czyli normalnie mężczyźni w trakcie stosunku mają wytrysk.
Mają wytrysk, tylko pozbawione plemników.
Czyli, bo to jest też częste pytanie, o co się mężczyźni obawiają, tak?
Mhm.
Że jakby...
Nie, nie. Objętość nasienia jest praktycznie niezmienna, jakby tutaj nie wpływamy na to, tylko ma być ten płyn <clears throat> pozbawiony plemników i to jest jakby nasza rola w tym zabiegu.
Czy zabieg wazektomii wpływa na libido?
Nie, chociaż były prace w, bodajże w Wielkiej Brytanii, że wpłynęło to na libido negatywnie tylko dlatego, że pacjent po wazektomii poczuł się gorszym pacjentem czy gorszym mężczyzną, prawda, i to wpłynęło na jego psychikę, aczkolwiek sam zabieg nie wpływa na libido, ponieważ funkcja jąder jest zachowana w pełni i w aspekcie plemnikotwórczym, i w aspekcie hormonalnym.
Mhm. A dla kogo wazektomia? Czyli kto może mieć zrobioną wazektomię? Czy my mamy jakieś kryteria dla pacjentów, którzy się nie kwalifikują do tego zabiegu?
Wiesz, to oczywiście zawsze jest to pewien dylemat dla mnie, co i komu wykonać, prawda, bo życzenia są różne. No, na pewno pacjent, który jest świadomy w pełni, na pewno pełnoletni, okej, to bez dwóch zdań, na pewno świadomy swojego dalszego życia, optymalnie gdyby miał potomstwo i, i rodzinnie uzgodnił, że rzeczywiście już więcej potomstwa nie planuje, czy z tą, czy z inną partnerką, to jakby dla mnie ma mniejsze znaczenie. No i oczywiście no, musi być to szczera rozmowa ze mną, prawda? Tutaj raczej nie robimy zabiegów z marszu, raczej wolimy pacjenta spotkać, przekwalifikować, prawda, czy zakwalifikować do zabiegu, omówić wszystkie szczegóły techniczne, jak się przygotować, jak jest, jak wygląda sam zabieg, jak, jak przebiega okres pozabiegowy, bo jest to technika zabiegowa, jakby wszelkie konsekwencje tego zabiegu trzeba mieć wytłumaczone i poinstruowane, ponieważ pacjenci myślą, że jest to chwila, typu dwadzieścia minut i po wszystkim, sprawa załatwiona, no tak nie jest tutaj.
Mhm. Tak.
Trzeba pacjentom wyjaśnić, że jednak ten okres dwóch, trzech tygodni po zabiegu może być trudniejszy i o tym muszą wiedzieć, jak podejmują tą decyzję.
I teraz jakby krok po kroku, czyli tak, jeżeli pacjent myśli o wazektomii, umawia się na wizytę do ciebie i jakby jak ta wizyta wygląda?
Mhm. Wizyta polega przede wszystkim na rozmowie, czyli jakie są kryteria, jaka jest przyczyna tej decyzji, prawda? Zawsze uzgadniamy to czy z pacjentem, czy z pacjentem i jego partnerką, czy żoną.
Potem pokrótce wyjaśnienie techniki, bo przeważnie pacjenci już są przygotowani, bo na naszej stronie mogą znaleźć w pełnym zakres informacji, aczkolwiek czasem dopytują o jakieś szczegóły techniczne i wtedy jestem od tego, żeby wyjaśnić. Potem następuje badanie lekarskie, czyli ja sobie oceniam warunki anatomiczne i mówię, jaką techniką możemy to wykonać. No i potem już tylko kwestia ustalania szczegółów technicznych typu terminarzu, prawda, i dogodnego terminu dla mnie i dla pacjenta.
Okej. Okay. Pacjent potem ma zlecone badania, które musi wykonać przed wazektomią.
Tak, badania oczywiście krwi, które potwierdzają, że jest prawidłowy układ krzepnięcia i że, nie, że chory nie przebył jakiejś choroby. Jeżeli przebył, no to też o tym musimy wiedzieć, żeby zabezpieczyć siebie i pacjenta, i zespół operacyjny.
I teraz jeżeli chodzi o sam zabieg, jaki jest mniej więcej czas trwania takiego zabiegu? Czy zabieg wykonujemy w znieczuleniu ogólnym, w znieczuleniu miejscowym? Czy zabieg jest bolesny w trakcie wykonywania zabiegu?
Sam zabieg nie jest bolesny, oczywiście znieczulamy miejscowo. W większości przypadków, jak jest trudne warunki anatomiczne, czasem się posiłkujemy innym znieczuleniem, ale jak mówię, dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są przypadki do znieczulenia miejscowego. Mamy taki specjalny automat czy pistolet pneumatyczny, który nam daje dobre warunki przeciwbólowe, prawda, dla pacjenta i też daje świetne warunki do samego preparowania, ponieważ te moszny są pacjentów różne i rzeczywiście standardowo trwają około dwudziestu minut, ale bywały takie, które trwały i półtorej godziny, prawda, więc to nie jest tak, że każdy pacjent idzie tak samo. Mamy już swój system, jakby mamy swój schemat tego zabiegu, prawda, dopracowany przez lata. Mamy duży materiał operacyjny, więc wiemy, gdzie ewentualnie mogą być jakieś dla nas zagrożenia i potrafimy sobie z nimi poradzić.
I teraz jeżeli chodzi o rekonwalescencję po zabiegu, jaki czas po zabiegu pacjent zostaje w klinice?
Zresztą na pacjenta mamy ogólnie przewidziane około czterdziestu pięciu minut, w tym jest przygotowanie, sam zabieg i taka obserwacja, czyli około, zabieg około dwudziestu minut, dwadzieścia minut obserwacji i wstępnego jakby już zaopatrywania tego miejsca operowanego, czyli chłodzenie, prawda, leki przeciwbólowe, tak żeby pacjent jechał do domu na pewnym komforcie. W domku oczywiście dajemy pewne zalecenia, czyli w dokumentacji zamieszczamy wszelkie informacje, które muszą się znaleźć w dokumentacji, żeby pacjent wiedział, co było wykonane i jak postępować. Dajemy też numer kontaktowy do kontaktu ze mną personalnie, prawda? Wtedy jakiekolwiek wątpliwości czy <clears throat> problemy ja wyjaśniam, czy zdalnie, czy się spotykamy w klinice, to już kwestia później indywidualnego doboru.
A teraz jeżeli chodzi o rekonwalescencję po zabiegu, jaki jest czas, jakby po pierwsze, co się może dziać po takim zabiegu? Z czym pacjent się może spotkać, jak wróci do domu po, po, po wazektomii?
To na pewno będzie okol- ta okolica bolesna, to bez dwóch zdań, prawda? I ten pacjenci muszą wiedzieć, muszą być informowani, ponieważ myślą, że tak nie będzie. Więc ten okres kilku dni na pewno będzie trudniejszy. Ja mówię najczęściej, że do około dwóch, trzech tygodni mogą zdarzyć się pobolewania. To, co nas niepokoi, to rzeczywiście jakakolwiek forma dużego obrzęku, który narasta, tak? Czyli oczywiście to zawsze trochę e, można się powiększy do pewnego czasu, prawda, ale ma być to stabilne, czyli powiększa się, stabilizuje i koniec, prawda? Gdyby to narastało, to wtedy musimy się na pewno spotykać z pacjentem i oceniać, czy nie powstaje jakiś krwiak.
Okej.
To, co może budzić niepokój, to jakiś rzeczywiście stan podgorączkowy czy gorączka, która sugeruje stan zapalny jądra. Rzadkie powikłanie, ale możliwe, ale tak mówię, to wszystko jakby tłumaczymy pacjentowi na bieżąco, żeby wiedział, co może go spotkać i, i czego się powinien obawiać i kiedy się ze mną kontaktować.
A jeżeli chodzi o powrót do aktywności seksualnej po takiej wazektomii?
Po wazektomii zalecamy siedem dni bez wytrysków, bez ejakulacji. Chodzi o jakby uprawianie seksu, prawda, czy, czy aktywną czynność seksualną albo masturbację, to jakby nie wnikamy. No, chodzi o sam jakby mechanizm wytrysku. No i siedem dni też zalecamy unikanie jakiejkolwiek aktywności fizycznej, prawda. Potem pacjent w zależności od stanu miejscowego powraca i do aktywności seksualnej, i do sportowej, jeżeli tego wymaga.
I teraz jeżeli chodzi o... Bo teraz tak, to co jest istotne, to ta antykoncepcja męska jest skuteczna, natomiast kiedy ona jest skuteczna? Czyli co, pacjent przychodzi na zabieg, ma wykonywaną wazektomię i już jak wróci do współżycia po siedmiu dniach, to rozumiem, że jest zabezpieczony, tak?
No tak niektórzy myślą, niestety nie. Tutaj wymagamy troszkę dłuższego okresu, czyli sam zabieg zapewnia brak dostępu plemników nowych, które się tworzą w jądrze, do punktu zbiorczego, gdzie się tworzy płyn nasienny, prawda? Ale te plemniki, które wytworzyły się już wcześniej przed zabiegiem, one już są gotowe i czekają na wytrysk, prawda? Więc te zapasy tak zwane musimy z siebie ewakuować. Mówimy o potrzebie około dwudziestu wytrysków co najmniej. Po wazektomii musi minąć około dwóch miesięcy co najmniej, żeby wykonywać badanie nasienia, czyli warunkiem dopuszczającym do współżycia bez zabezpieczenia jest wykonanie badania nasienia po około dwóch miesiącach, jak będzie później, ok. Najczęściej wystarcza jedno badanie, czasami się posiłkujemy dwoma badaniami dla potwierdzenia tej ilości ruchliwości plemników i jeżeli ten wynik zobaczę i tam wynik mnie zadowoli, to wtedy mówię, że pacjent może współżyć bez zabezpieczenia, czyli jakby ja trochę jestem panem życia seksualnego tego pacjenta.
I a propos tego, czy wazektomia chroni pacjentów przed chorobami wenerycznymi, przed przenoszeniem chorób wenerycznych?
No oczywiście, że nie. To jest zupełnie jakby dwie różne, dwie różne kwestie, prawda?
Mhm.
Wazektomia chroni przed niechcianą ciążą, ale zabezpieczenie inne jak najbardziej musi być ciągle prowadzone, prawda? W aspekcie chorób wenerycznych czy chorób przenoszonych drogą płciową.
Czy twoim zdaniem jest to, bo, bo jakby wazektomia jest rodzajem oczywiście antykoncepcji męskiej, ale też jest to antykoncepcja tak naprawdę pary, czy tam małżeńska. Czy uważasz, że jest to jakby jedna z lepszych metod dla obu stron, jakby naj, bo jakby jest to zabieg inwazyjny, no ale jakby z drugiej strony mamy kobietę, która w żaden sposób nie jest obciążona na przykład hormonalną terapią, tak?
No, najczęstszym argumentem, jeśli chodzi o rozmowę z pacjentami, to jest właśnie to, że ja to robię dla żony. Tak, to najczęstszy argument, prawda?
Mhm.
Oczywiście są inne przypadki, ale najczęściej to jest kwestia ochrony swojej partnerki przed czy wkładką domaciczną, zwykłą czy hormonalną, czy koniecznością wymiany tej wkładki co jakiś tam okres wymagany, prawda, czy rzeczywiście hormonalną terapią doustną, która no, daje pewne powikłania, prawda, więc pacjenci najczęściej mówią, kierując się na wazektomię, że chcą pomóc swojej partnerce i rzeczywiście jest to dobre podejście, prawda, bo globalnie poza tym okresem dwóch, trzech tygodni, który może być trudniejszy, potem jakby wracamy do normalnego funkcjonowania już bez dolegliwości, ale już rzeczywiście w pełni zabezpieczeni, że tej ciąży niechcianej nie będziemy mieli.
Jaką mamy pewność, że jeżeli zrobimy te badanie nasienia i faktycznie wyjdzie, że tam nie ma plemników w nasieniu, to to się może zmienić? Coś, czy, czy jest taka możliwość w ogóle, że to może się zmienić?
Co, gdyby pacjent wykonał to badanie zbyt wcześnie, czy na przykład dwa tygodnie zrobił ilość wytrysków, prawda, i to zbadał, to rzeczywiście tam będzie bezpłodny, ale niestety czasem się tworzą tak zwane przetoki mikronasienne w mosznie i wtedy po dwóch tygodniach człowiek jest bezpłodny, ale po dwóch miesiącach ponownie mamy powrót <clears throat> czy obecność widoczną żywych plemników w nasieniu, prawda, więc dlatego czekamy taki długi okres, bo jeżeli po tym okresie nie będzie plemników, bo nie będzie ich niewielka ilość, ale nieruchliwych, to świadczy o tym, że zabieg jest skuteczny i już na pewno nic się tam w tej kwestii nie zmieni.
Tak. Czyli to jest warunek, tak? Czyli on musi do tego czasu mieć. Czyli musimy zawsze poczekać te dwa miesiące.
Tak, dwa warunki. Ilość wytrysków i czas. To jest jakby one muszą być spełnione.
A czy pojawiają się w ogóle jakieś badania, albo jak obserwujesz wśród pacjentów odnośnie na przykład, że jakby wykonanie wazektomii, zamiana antykoncepcji hormonalnej u kobiet na tą wazektomię u mężczyzn ma wpływ na poprawę życia seksualnego pary?
Wiesz, to takich prac nie czytałem rzeczywiście, a pacjenci najczęściej jak do mnie piszą, jak im udzielę zgody na współżycie bez zabezpieczenia, to dają buźki uśmiechnięte, prawda, łapki machające, więc chyba to wpływa pozytywnie.
Mhm. Tak. Czyli są zadowoleni. No, patrząc też na ilość e, tych pacjentów, która przybywa z każdym rokiem, to jest to coraz bardziej popularny zabieg wśród mężczyzn.
No to prawda, jak zaczynaliśmy, to było kilkanaście w roku, a teraz mamy ich tak naprawdę kilkaset już, prawda, więc to rzeczywiście popularność wzrasta tej, tej techniki.
Tak. Tak. A jak przychodzą pacjenci do ciebie do gabinetu, to co jest ich największą obawą? To znaczy, bo jak ja ich obserwuję, to mam wrażenie, że oni są bardzo już uświadomi i zdecydowani. Natomiast o czego oni się najbardziej boją?
Najbardziej boją się jednak bólu, bo to każdy facet się boi bólu, to jest wpisane w, nagłe w nasz, w nasz genotyp męski, ale jak wyjaśnię, co będzie, że są od tego leki i po to są te leki, żeby te dolegliwości łagodzić, no to myślę, że zawsze dochodzimy do porozumienia.
Mhm. Wspominałeś też, że ta metoda, którą my stosujemy w klinice, jakby chroni przed tymi zespołami bólowymi po zabiegu.
Tak.
Jakie są w ogóle jeszcze inne metody tej wazektomii?
To technik jest pewnie tyle, ile lekarzy ich wykonujących, prawda?
Tak.
Bo można robić to techniką jednonacięciową, można wykonywać dwa nacięcia, można robić na poziomie mosznym, można robić na poziomie kanału pachwinowego, czyli są różne dojścia, łatwiejsze, trudniejsze. Ta technika kanadyjska, zwana bez skalpela, no my trochę ją zmodyfikowaliśmy, tak? Czyli używamy jednak skalpela, bo ja wolę sobie skórę jednak delikatnie naciąć jako chirurg, niż ją rozrywać narzędziem chirurgicznym. Więc dla mnie to jest jakby lepsze dojście, prawda? Ale sama jakby <clears throat> ważne jest potem dojście do nasieniowodu i jakby zabezpieczenie nasieniowodu samego, prawda? Niektórzy podwiązują obydwa końce, niektórzy zakładają klipsy tytanowe, które są czasem wyczuwalne i to też pacjentów drażni. My to jakby my w naszej klinice używamy szwów długowchłanialnych, czyli jakby one są, nie są wyczuwalne dla pacjenta i ten koniec rzeczywiście miedniczy tak zwany podwiązujemy kilkukrotnie, żeby był zupełnie niedrożny, a ten koniec jądrowy, który u którego podwiązanie zawsze skutkowało tymi bólami, zostawiamy otwarte, tylko obszywamy powięziami, tak żeby zupełnie jakby oddzielić, nazwijmy to firanką, te dwa końce nasieniowodu. Więc ta technika z tego punktu widzenia nie jest mniej skuteczna, aczkolwiek jest rzeczywiście, poprawia ten komfort pacjentów długofalowy.
A jak obserwujesz pacjentów, którzy trafiają do naszego gabinetu, to w większości to są mężczyźni, którzy już mają potomstwo i faktycznie chcą stosować tylko skuteczną antykoncepcję, czy też pojawia się dużo młodych?
osiemdziesiąt procent pacjentów rzeczywiście ma dzieci w różnej ilości, prawda?
Okej.
Co najmniej jedno, byli tacy, którzy mieli pięcioro. Też chcieli wykonać wazektomię, super. Bywają młodzi rzeczywiście, najczęściej są to pacjenci, którzy mają jakieś choroby genetyczne i z obawy o to, żeby nie przekazywać dzieciom czy potomstwu swoich, że tak powiem, złych cech genetycznych, no też pragną mieć wazektomię, więc takim pacjentom też pomagamy.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Jeżeli macie pytania odnośnie wazektomii, to piszcie i zapraszamy do komentowania.
Bardzo proszę.
A kolejny odcinek z doktorem Dariuszem Szmydki będzie odnośnie tego, czy mężczyźni badają jajka. Do zobaczenia.